Cześć, ja jestem Agnieszka i zapraszam Was do dzisiejszego odcinka, w którym jak zwykle haul lumpeksowy. Jak zwykle mam sporo tych rzeczy, bo długo nie nagrywałam, a to dlatego, że nie miałam kiedy. Zaczęłam chodzić do pracy, kończę szkołę, bo chodzę na florystykę, muszę załatwić praktyki, kupiliśmy mieszkanie i trzeba to wszystko ogarniać. Jeszcze zasadziłam sobie warzywka na mieszkaniu, chociaż tam nic nie ma. I chciałabym podziękować osobom, które uratowały mi spodnie za te komentarze, co mam użyć, żeby te plamy zeszły. Więc mogę się pochwalić. Nie wiem, czy tak widać, ale nie są widoczne. Ale najlepsze jest to, że na początku były te plamy białe, bo używałam mleczka nawet. <laughs> Ale zeszło. Jest tutaj takie dwie kropeczki, ale w porównaniu do tego, co było, to jest super. Więc dzięki bardzo. Mam kolejną rzecz, spodnie wiskoza, 100% wiskoza, ale długopis. Atrament mi się wylał na spodnie. Nie wiem, co zrobić. Ja mam same problemy i zobaczycie, jaki jest kolejny problem. Przez to, że chodzę na siłownię, jeżdżę na rowerze i robię wszystko, kupuję sportowe ubrania. I ja zaraz Wam pokażę, co kupiłam w ostatnim czasie. Pewnie Wam to pokazywałam, ale nie jestem pewna, bo mam dwa takie same. I jest to stanik, tylko że on jest Primarka i rozmiar XS. Mieszczę się jeszcze, mieszczę. Najgorsze będzie to, że już jak nie będzie się dało rozciągać, to już z tym będzie problem. I fajne jest to, że ma te miseczki, bo ten materiał jest tak cieniutki, że wszystko by wychodziło z niego. I najlepsze zakupy to Wam pokażę teraz. Byłam pierwszy raz na dostawie robić zakupy, chciałam zobaczyć po prostu, co jest, bo zawsze jak jest dostawa, to jest mnóstwo ludzi, naprawdę mnóstwo. I podczas kupowania tych spodenek znalazłam super koszulę. Ale wiecie co? Tak ją wyciągałam, że z drugiej strony pani ją wyrwała. Więc podziękuję za takie zakupy. I są to te spodenki. Nie wiem, co za firma. I z tyłu ma ściągacze. I też takie coś, co podkreśla Wam pośladki, takie na dole, taka linia jest. Tak jakby push-upy. A drugie, nie wiedziałam, że taka firma może istnieć i spodenki bardzo drogie są na tej stronie. Tylko jak już widzicie, widzicie to? Pojechałam na rower. Siadłam na żywicę. I nie wiem, jak tego usunąć. I z drugiej strony jest to samo, tylko mniejsza kropeczka. Ale byłam wczoraj w niej na siłowni i nikt mi nie powiedział, że mam coś na tyłku. Ale je prałam. Nie wiem, co mam zrobić. No, nawet brałam w wrzątku, to trzymałam, żeby ta żywica się roztopiła. A tu nic. I Wam pokażę coś ciekawego z tych spodenek, że niektóre spodenki mają coś wszytego w nogawkę, żeby udowodnić, że to ich. I zarąbiste jest to, że mają te ściągacze. Naprawdę tak super się układają. Lepiej niż też Gym Glamour.
Szmata mi spadła. Dodatkowo mam stanik z MyProtein, chyba tak się nazywa, bo nie mam metki, wycięta jest. I super kolor. Zarąbiste wszystko. I tył jest taki. Taki na skos ma te ramionczka. Tylko właśnie jak widzicie, miseczki tak jakoś wychodzą i jak je zakładam, to muszę upychać je tam, że nie wychodziły po całości. I też mi się podoba ta bluzka. Nic sobie takiego ciekawego nie ma. I nie wiem nawet skąd jest. Ale widzicie, przód taki, ale tył jest taki. I jeżdżę w niej na rowerze, żeby z przodu to jakoś tak wyglądało, ale z tyłu może wszystko wychodzi. Musiałam Was przechylić, jest krzywo, ale no trudno. Nie musicie zwracać na moje krocze <laughs> uwagi, ale no patrzcie na to. Widzicie to? No, zarąbiste kolory. Ja uwielbiam takie. I jak widzicie, mam pranie ciemne wywieszone, ale staram się kupować jasne ubrania, bo lubię je. I dobrze się czuję w lato. Gotowi na tył? Jesteście ustawieni? Tył wygląda tak. No kurczę, rewelacja. Nie wiem, czy... Nie chcę mi się tak wszystkiego przymierzać, bo chcę Wam pokazać bardziej te ciekawe rzeczy niż leginsy czy bluzki, ale uwielbiam sportowe ubrania, naprawdę. To jest dla mnie życie. Sportowe ubrania mogłabym wszędzie chodzić. Leginsy. Kupiłam je w Bidze chyba. Jak był na osiedlu Strusia. I z H&M-u. Uwielbiam leginsy z H&M-u, jeżeli mają z tyłu szew, który idzie w trójkąt. Lepiej się to układa, ale tutaj jest taki klasyk. No. Ale nogawki mają zarąbiste. Napis sport, coś tam. Ale niektóre literki odpadły. I co jeszcze Wam mogę powiedzieć? A, że sobie kupiłam rower. Mój zakup. Jak wydać 1600 zł w sekundę? No, można iść na rower. I ostatnie leginsy, jakie mam, to są z Hunter, jeżeli tak się to czyta. Jeszcze mają akurat oryginalną metkę, gdyby coś się działo. Under Armour. Armour? Nie wiem, czy tak się czyta. Tylko musiałam zszyć sobie tutaj, bo była mała dziureczka. I tak samo je wzięłam na rower. Tylko widzicie, ja biorę takie rzeczy troszkę sprane, takie, mówię, to jest rower. Czego ja będę wymagała? A, jeszcze Wam coś pokażę. Kupując kurtkę na rower, bo ostatnio były deszcze, Nigdy nie miałam takiej kurtki. I nie wiem, co to jest chyba poliester czy coś takiego. Myślałam, że ona jest nieprzemakalna, że jest przeciwdeszczowa. Pojechałam ostatnio w niej do mieszkania i złapała mnie ulewa. Wiecie co? Wszystko mi przemokło, wszystko. Byłam cała mokra. A kurtka wyschła mi w minutę na mieszkaniu, ale ja dalej nie schłam, bo tą bluzkę niebieską miałam mokrą i stanik miałam mokry. Ja nie wiem, jakim sposobem, ale dalej mi się podoba ta kurtka. Tylko nie wiem, jak pozbyć się tego. To jest kaptura. To wygląda, jakby było urwane i tak sobie związałam. Chyba to obetnę. Nie oczekuję niczego od tego kaptura, tylko żeby po prostu wyglądało to. Bo i tak jak jadę na rowerze, to wyglądam jak plemnik w tym kapturze. Więc za takie coś podziękuję. Trzymam nogą, bo nagrywam z parpetu. I muszę trzymać wszystko stopą. I kupiłam, nie wiem, czemu mnie tak prześwietla. Widzicie to? O, tak wam pokażę. Top. Z Amisu XXS. Już straciłam nadzieję, że będę się mieściła w takie rozmiary, ale to może bardzo dobrze. To znaczy, że stać mnie na jedzenie. No, <laughs> to jest moja taktyka. I właśnie się troszkę tam ciasno w biuście jest. I komuś dam. Ale tak to zarąbista bluzka. Do spodni? Już wiem, co miałam wam powiedzieć. Przez to, że jest lato, chodzi się w spodenkach, sukienkach i chodzę też w tych szerokich spodniach, bo mi podwiewa tam. No w rurkach to mało co chodzę, bo raczej wieczorem. I zrozumcie to, że ja ubrałam spodnie obcisłe po miesiącu chyba. Miałam tak dziwne uczucie. Naprawdę. Nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić. Nigdy nie miałam czegoś takiego, że jak założyłam spodnie czy cokolwiek, to tak dziwnie się czułam. Spodnie. Miałam wrażenie, że spodnie zrobiło mi prostokąt z figury. I że ja nie mam w ogóle bioder. Tak się czułam. Nie, to była trauma moja. Akurat szłam do piekarni i tak nie wiedziałam, co mam zrobić. I tak idąc, dalej czułam to takie dziwne uczucie, jakbym pierwszy raz spodnie założyła. No widzicie, jak to jest, jak się nie nosi spodni obcisłych? Widzicie, jaką macie białą bluzkę? Mam nadzieję, że widać te plamy, którą kupiłam bluzkę. Myślałam, że to się dopierze. Najgorzej jest z tyłu. Już wam pokazuję. Widzicie to? Widzicie tą żółtą poświatę? Ale tak mi się podobała ta bluzka, że te diamenciki sobie skleję, ale najpierw muszę zabrać się do tego, żeby użyć Ajaxa, czy Vanisha, czy co tam jest na odbarwienia, czy co. A bluzka ogólnie z Bershki i przód ma taki dłuższy.
A tył właśnie ma z tymi diamencikami, ale trzeba je najpierw skleić. I tutaj są takie nudne, basicowe rzeczy, czyli bluzka szeroka z Primarku, kupiona za złotówkę, bo co? <laughs> Mój ulubiony t-shirt, kupiony tak samo w lumpie za 2 złote. I jest on właśnie prążkowany, może dlatego, że jest ulubiony. Jest to firma, to jakaś dziecięca firma była, chyba. Nie wiem, nie ma. I jest to XS znalazłam na dziale dziecięcym. Akurat idealnie leży. I z takich bluzeczek Stitcha kupiłam na jubilacie. W boksie było na wagę. I chyba za złotówkę to było, czy za... Zjadłam śniadanie, mi się odbija. I chciałam Wam się czymś pochwalić. Nie dość, że przesadziłam monsterem. To wiecie. To nie wiecie. Pewnie nie wiecie, ale jestem krawcową z zawodu, kosmetologiem i florystą będę, jeżeli zdam egzaminy. Uszyłam sobie saszetę na rower, taką nerkę i najlepsze jest to kupiłam spodnie po 2 złote czy po złotówce, te, jak one się nazywa, sztruksy. W środku brązowy, na zewnątrz niebieski. Zamek kupiłam za 2 złote i to sobie wzięłam z, jak macie, dostajecie na wydarzenie te takie smycze, o, smycze z plakietką. Obcięłam sznurek i mam zapięcie. Trochę nie pokażę Wam szwu, bo nie chciało mi się. Straciłam chęć już do szycia, ale muszę, bo muszę przerobić spodnie, gdzie miałam szyć zamek. Kupiłam spodnie te czarne, co miałam na ostatnim filmiku i do tej pory nie wszyłam zamka i gdzieś je podziałam, nie wiem gdzie są. Miałam je dać do prania, nie wiem. Z eleganckich rzeczy to tylko jedna koszula w kropki. Kupiłam ją na Kościuszki, ale miała plamy. Oh, pięknie pachnie praniem. I to już jest stara, ale w szafie jakoś się trzyma jeszcze z zapachem. I kupiłam ją z plamami, ale się doprało wszystko. O, widzicie. Taka dziewczęca bardzo. Miałam ją na Wielkanoc. Jeżeli chodzicie na smolki do lumpa, tam do tych babć, to polecam. Jak jest za 2 złote. Kupiłam dwie pary dresów, jedną dałam siostrze, szarą, mogłam nie dawać. Żałuję.
Mogłam jej te dać. Widzicie, o. One są z Bershki i to mnie zastanawia, że to jest XS, a dupę mają tak potężną, że jak ludzie w tym chodzą. I najlepsze było to, że ja pojechałam w tym do Grecji. Byłam w ostatnim czasie. Pojechaliśmy Madzię odwiedzić. A Madzia już się nie odwiedza tam. Żartuję. Było super. I chciałam Wam pokazać, że jedząc kebaba już pierwszą noc tam byliśmy, bo przyjechaliśmy i musieliśmy iść coś zjeść. Gdzie to jest? A, chyba się doprało. A, mogę Wam pokazać dziurkę, którą zszyłam i znów się zrobiła. Ale jeszcze zostały tutaj plamy z przodu po kebabie. Ale pyszny był, naprawdę. Takiego pysznego kebaba nie jadłam. Mięso było takie delikatne. No cudo. Czapkę kupiłam za 10 zł, to chyba rekord. Na rower ją mam, ale najlepsze jest to, o, teraz się trzyma, bo mam mokre włosy. Ale muszę mieć kocyka, żeby ona mi nie spadała. Tak, ona jest chyba z New Yorkera. Chociaż jest z New York. Bo metkę ma taką z gwiazdką. O, i kojarzę, że oni mają takie rzeczy. I ostatnią rzeczą, jaką mogę się pochwalić, jest oto ta sukienka kupiona w zeszłym tygodniu z Shein. Od razu ją przymierzę. Dzisiaj piękna pogoda, bez słońca, ale jest pięknie. Takie idealnie dopasowane do Włoch by była ta sukienka. Zaraz Wam przymierzę. Musiałam <laughs> zaciemnić ekran, żebyście widzieli. Teraz będę musiała Was obniżyć, żebyście widzieli, jaka ładna sukienka. I to jest bawełna. I na szczęście ma tutaj guziczek, żeby zapiąć wszystko. Tył wygląda normalnie. Jest taka chyba, że jak zawieje, to mam nadzieję, że nic mi nie wyjdzie. Podoba mi się bardzo. Chyba kosztowała 20 zł. No ale będę miała ją na długi czas. Już wiem, co miałam powiedzieć. Kupiłam jeszcze taką bluzkę, ale staram się o niej nie myśleć, bo po prostu ja nie wiem, jakiego można mieć pecha w życiu. I naprawdę jest cudowna. Tył ma taki zarąbisty, ale śmierdzi, jakby kot na nią nasikał. I ja niekiedy wącham te ubrania w lumpie. Niekiedy zdarzy mi się zapomnieć. I mam ochotę to wyrzucić, ale piorę to nie wiem, co z tym zrobić. No, to tak capi. Normalnie jakbym to założyła i wsiadła do autobusu, to ludzie by się zastanawiali, czy ja się zesikałam. No, ciężkie. Co jeszcze mogę wam pokazać? Chyba już nic. No, ale tak długo nie nagrywałam.
Powiem Wam, że już bym się chciała przeprowadzić na nowe mieszkanie, ale jeszcze tam nic się nie zaczęło robić. Jest ciężko. Jest w życiu ciężko. A i zapomniałam Wam powiedzieć o moich klapkach, które kupiłam 3 dni temu na Dino? Nie Dino. Davo. Dino to sklep. I z Georgia, nie wiem, czy tak się czyta tą firmę, kupiłam 3 na 4, czyli 37, 36 na 37, ale spoko to wygląda. Jakoś tak nie mam problemu. Jeszcze paznokcie sobie zrobiłam, mogę Wam... O, nie pokażę wam. Tak, mogę Wam pokazać. Ale mam zakwas. Przez to, że byłam wczoraj na siłowni z Nikodemem i mi dał swój trening. Mam takie zakwasy od środka, że jeszcze takich nie miałam. Nie wiem, co Nikodem robi ze swoim ciałem. To jest naprawdę ciężkie. Wczoraj po treningu, bo robiliśmy górę bardziej i przepychanie ciężaru. Wiecie, jak macie takie metalowe rączki i ciężar położony i macie to pchać po takiej trawie. I po wczorajszym to jak ja wróciłam do domu, to ja nie miałam siły rąk podnieść, ani cokolwiek zrobić sobie do jedzenia, bo nie miałam siły przez to. Ale fajnie jest. W te 15 minut to było drugie ćwiczenie, ja już byłam spocona jak nigdy. Polecam. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapki w górę i komentujcie. Mam nadzieję, że dodam kolejny filmik. Pa!